8 marca 2014 lot Malaysia Airlines wystartował z Kuala Lumpur, ale nigdy nie dotarł do celu w Pekinie. Nawet teraz świat wciąż nie ma jasnej odpowiedzi, dokąd poleciał samolot. W tym odcinku The Wonder Facts przeanalizujemy, co zostało odkryte po tylu latach. Prawie 11 lat temu, 8 marca 2014 roku, lot MH370 Malaysia Airlines miał lecieć z Kuala Lumpur, stolicy Malezji, do Pekinu, stolicy Chin. Na pokładzie było dwóch pilotów, 10 członków załogi kabinowej i 227 pasażerów, z których większość stanowiły obywatelki i obywatele Chin. Obaj piloci byli bardzo doświadczeni, szczególnie 53-letni kapitan Zaharie Ahmad Shah, który miał 33 lata doświadczenia w pilotażu. Fariq Abdul Hamid, 27-letni drugi pilot, był uważany za młodszego pilota z 7-letnim doświadczeniem w locie. Jeśli chodzi o samolot, był to 11-letni Boeing 777. Nie zgłoszono żadnych problemów mechanicznych, a samolot nie doświadczył żadnych awarii elektrycznych. Chodzi o to, że był to tylko rutynowy lot między Malezją a Chinami. Regularna podróż trwająca 5 godzin i 34 minuty, odbywająca się codziennie, zarówno z Malezji do Chin, jak i w drugą stronę. Ale dzień, w którym ten lot wystartował, był daleki od zwyczajnego. To było coś więcej niż tylko niezwykłe, to było coś innego. Lot MH370 miał trwać w powietrzu tylko 5 godzin i 34 minuty. Ale przed startem zatankowano go znacznie więcej niż było potrzebne. Wystarczająco, aby pozostawać w powietrzu przez 7 godzin i 41 minut. To dodatkowe 2 godziny i 15 minut czasu lotu. Nie było w tym nic podejrzanego, to była powszechna praktyka linii lotniczych. W razie złej pogody lub sytuacji awaryjnej samolot wciąż miałby wystarczającą ilość paliwa, aby zmienić kurs, jeśli zajdzie taka potrzeba. Lot MH370 wystartował z Kuala Lumpur punktualnie o 12:42 rano, 8 marca 2014 roku. Kapitan Zaharie komunikował się bezpośrednio z kontrolą ruchu lotniczego w Kuala Lumpur przed startem i po starcie. Krótko po opuszczeniu pasa startowego, samolot zmienił kurs w kierunku Morza Południowochińskiego. O godzinie 1:09 rano, dokładnie 20 minut po rozpoczęciu lotu, transponder pokładowy wysłał lokalizację GPS samolotu do systemu radarowego Kuala Lumpur. To wbudowana funkcja transpondera automatycznie aktualizuje pozycję samolotu do najbliższego radaru w regularnych odstępach czasu. Do tego momentu wszystko przebiegało bez problemów. O godzinie 1:19 rano, zaledwie 10 minut później, MH370 rozpoczął przejście z przestrzeni powietrznej Malezji do przestrzeni powietrznej Wietnamu. Wtedy kontrola ruchu lotniczego w Kuala Lumpur rozmawiała z kapitanem Zaharie po raz ostatni. Od tego momentu oczekiwano, że MH370 skontaktuje się z wieżą kontroli lotów w Ho Chi Minh City w Wietnamie. Kapitan Zaharie potwierdził przekazanie i odpowiedział: Dobranoc, MH370.
Ani kapitan Zacharie, ani wieża kontroli lotów nie zdawali sobie sprawy, że jego dobranoc będą ostatnimi słowami usłyszanymi z lotu MH370. Do tego czasu samolot leciał już 37 minut. Zazwyczaj lot utrzymuje kontakt z kontrolą ruchu lotniczego od jednej głównej strefy lotniskowej do drugiej, aż do celu. I tego się również spodziewano tym razem. Ale to, co do tej pory wydawało się normalne, miało wkrótce przybrać dziwny obrót. Zaledwie 3 minuty po tej ostatniej wiadomości o 1:21 rano MH370 zniknął z radarów. Zniknął zarówno z systemów śledzenia w Kuala Lumpur, jak i w Ho Chi Minh. Wieża w Kuala Lumpur nie zauważyła niczego niezwykłego. Uważali, że MH370 po prostu wszedł w przestrzeń powietrzną Wietnamu, więc gdy samolot zniknął z ich radaru, wydawało się to rutynowe. Ale kiedy wieża Ho Chi Minh również nie mogła wykryć MH370 na swoim radarze, poczuli, że coś jest nie tak. Natychmiast próbowali skontaktować się z kapitanem przez radio, aby sprawdzić, czy wszystko w porządku, ale nie było odpowiedzi. Przez następne 18 minut wieża Ho Chi Minh próbowała nawiązać kontakt z MH370, ale nadal nie było odpowiedzi od kapitana, więc skontaktowali się z wieżą w Kuala Lumpur i zgłosili, co się dzieje. W takich sytuacjach protokół mówi, że centrum ratunkowe powinno zostać powiadomione w ciągu godziny, ale wieża w Kuala Lumpur czekała pełne 4 godziny, zanim powiadomiła Aeronautical Rescue Coordination Center. Do tego czasu stracono już cenny czas. Była godzina 6:15 rano. MH370 miał wtedy wylądować w Pekinie. Nadal była nadzieja, że samolot może dotrze na czas do Pekinu, ale stamtąd również nie napłynęły dobre wieści. O godzinie 6:32 rano rozpoczęto akcję poszukiwawczą dokładnie tam, gdzie samolot zniknął. 7 krajów wysłało 34 statki i 28 samolotów, aby przeszukać okolice Zatoki Tajlandzkiej i Morza Południowochińskiego, ale niestety nie znaleziono żadnego śladu samolotu. W tym momencie cały świat zdał sobie sprawę z tragedii. Kanały informacyjne, strony internetowe i media społecznościowe skupiały się tylko na jednej historii locie MH370. Zespoły śledcze z wielu krajów również dołączyły do akcji poszukiwawczej. Nikt nie mógł w pełni zaakceptować faktu, że samolot po prostu zniknął ze wszystkich radarów. A nawet jeśli rozbiłby się w morzu, to taki duży samolot na pewno pozostawiłby jakieś szczątki unoszące się na powierzchni. Poszukiwania trwały bez przerwy przez kolejne 4 dni, ale niestety nie pojawiły się żadne pozytywne informacje z żadnego kierunku. Następnie czwartego dnia pojawiła się wiadomość, która wprawiła cały zespół poszukiwawczy w niedowierzanie. Kiedy lot MH370 zniknął z radarów o 1:21 rano 8 marca 2014 roku, Zniknął tylko z cywilnego systemu śledzenia. Radar wojskowy Malezji faktycznie śledził samolot przez kolejną godzinę. A to, co zarejestrował, było niespodziewane. Tuż po zniknięciu z cywilnego radaru samolot kontynuował lot przez kilka minut, a następnie zawrócił w stronę Malezji. Po około 31 minutach przeleciał nad miastem Penang. Następnie zmienił kierunek w stronę cieśniny Malakka. Ostatni raz MH370 był widziany na radarze wojskowym o godzinie 2:22 nad Oceanem Indyjskim. Po tym samolot całkowicie zniknął zarówno z radaru cywilnego, jak i wojskowego. Cały zespół ratunkowy wraz ze wszystkimi powiązanymi z tym lotem koncentrował się na jednym celu – w rozwiązaniu tajemnicy, co się stało i dokąd odleciał samolot. Ale największe pytanie pozostało, dlaczego samolot nagle zawrócił, lecąc w całkowicie przeciwnym kierunku do Pekinu. Zespoły poszukiwawcze, które początkowo skanowały Zatokę Tajlandzką i Morze Południowochińskie, teraz przeniosły swoją uwagę na tę część Oceanu Indyjskiego. Ale co zaskakujące, nie znaleziono tam żadnego śladu samolotu. Kilka dni później pojawiła się kolejna wiadomość i całkowicie zmieniła sytuację. Ujawniono, że mimo iż samolot zniknął z radarów wojskowych o 2:22 rano, wciąż komunikował się z satelitą. Teraz coś, co powinieneś wiedzieć. W przypadku samolotów Boeing jest to całkowicie normalne. Jeśli główny system komunikacyjny samolotu zawiedzie, automatycznie próbuje połączyć się z satelitą. W tym przypadku samolot automatycznie wysłał sygnał do satelity o nazwie Inmarsat, znajdującego się 35 tysięcy kilometrów dalej. I robił to raz na godzinę. Wykorzystując dane zapisane przez tego satelitę, eksperci przeprowadzili skomplikowane obliczenia i w końcu odkryli ostatnie ruchy MH370. Ujawniono, że po zniknięciu z wojskowego radaru, malezyjski samolot ponownie zmienił kurs. Przez kolejne 5 godzin kontynuował lot w tym samym kierunku nad Oceanem Indyjskim. O godzinie 8:19 rano samolot spróbował połączyć się z satelitą po raz ostatni. To był ostatni sygnał otrzymany od MH370. Po tym samolot nie nawiązał już kontaktu z żadnym satelitą i nie pojawił się ponownie na żadnym radarze. Co oznacza, że gdy zespoły poszukiwawcze próbowały znaleźć samolot, on nadal leciał, ale daleko od miejsca, w którym go szukali. Eksperci i śledczy uważają, że samolot utracił kontakt z satelitą po osiągnięciu tego zakrzywionego odcinka Oceanu Indyjskiego, około 2000 km na zachód od Australii. Oznacza to, że samolot potrzebował 8 godzin, aby dotrzeć w to miejsce po starcie z Kuala Lumpur, a MH370 miał wystarczającą ilość paliwa, aby lecieć tylko tak długo. Dlatego uważa się, że samolot rozbił się w tym zakrzywionym obszarze z powodu wyczerpania paliwa. Ten zakrzywiony obszar oceanu jest ogromny, nawet większy niż całe Indie. Tam właśnie rozpoczęto operację poszukiwań głębinowych. Znalezienie MH370 było kluczowe, Ponieważ bez odzyskania samolotu lub czarnej skrzynki nigdy nie dowiedzielibyśmy się, co wydarzyło się na pokładzie przed katastrofą. I te poszukiwania nie były krótkim wysiłkiem, trwały przez lata. Mimo to nigdy nie znaleziono żadnego śladu samolotu. 3 lata później poszukiwania głębinowe zostały oficjalnie zakończone po wydaniu ponad 160 milionów dolarów. Podczas operacji nie znaleziono żadnych szczątków samolotu, ale w 2015 roku, rok po zniknięciu MH370, nastąpił przełom. Flaperon z prawego skrzydła samolotu wyrzucono na brzeg wyspy Reunion. Ta konkretna część jest używana podczas lądowania. Kiedy śledczy to przeanalizowali, ujawniła się przerażająca prawda. Eksperci doszli do wniosku, że flaperon nie został użyty podczas katastrofy, co oznacza, że samolot prawdopodobnie uderzył bezpośrednio w morze. W ciągu następnych kilku lat odkryto kolejne części samolotu wzdłuż wybrzeży Afryki, ale do dziś nie ma żadnego śladu samego samolotu ani pasażerów na pokładzie. Nikt tak naprawdę nie wie, co wydarzyło się tuż przed zniknięciem lotu Malaysia Airlines MH370. Niektórzy śledczy uważają, że samolot został porwany. Inni uważają, że awaria techniczna spowodowała utratę kontaktu z otoczeniem, a z powodu braku tlenu wielu ludzi w samolocie mogło stracić przytomność. Prawda, jaka by ona nie była, może zostać odkryta tylko dzięki nagraniom znajdującym się w czarnej skrzynce samolotu, która wciąż pozostaje gdzieś zaginiona w Oceanie Indyjskim. 8 lat po zaginięciu MH370, w lutym 2022 roku pojawiła się nowa fala nadziei. Brytyjski inżynier lotniczy Richard Godfrey, obecnie na emeryturze, przedstawił nową teorię. Twierdził, że analizując słabe sygnały, zlokalizował dokładne położenie samolotu. I co zaskakujące, współrzędne Richarda również znajdują się w tym samym zakrzywionym obszarze Oceanu Indyjskiego. Richard uważa, że zaginiony lot Malaysia Airlines nadal spoczywa 4000 metrów pod powierzchnią w tym dokładnym miejscu. To ta sama głębokość, na której zajęło 74 lata, aby w końcu odnaleźć wrak Titanica. Teraz tylko czas pokaże, jak poważnie malezyjskie władze potraktują ustalenia tego emerytowanego inżyniera i czy rozpoczną zupełnie nową akcję poszukiwawczą w tym miejscu. Mamy nadzieję, że dzisiejszy film był dla Ciebie interesujący i przyjemny. Powiedz nam, co myślisz w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę i podziel się nim z innymi. I nie zapomnij subskrybować, aby otrzymywać więcej niesamowitych treści. Dziękujemy za oglądanie.